Czarne myśli w naszej głowie są szkodliwe dla naszego zdrowia i życia. To są takie pasożyty, takie karaluchy. W dzieciństwie ja mieszkałem w bloku czteropiętrowym. W tamtych komunistycznych czasach bardzo często w mieszkaniach były i w blokach plagi takich czarnych, dużych karaluchów. W nocy włącza światło, one się rozbiegają. To było obrzydliwe. A więc światło było dobrym, skutecznym <laughs> środkiem na, na taką dużą plagę, stado, a później pojedyncze sztuki dobijałeś kapciem, kapciem. <laughs> No dzisiaj nie ma tam karaluchów. Jakby ta wojna została wygrana, jest, są czyste mieszkania. W głowie też miałem od dzieciństwa bardzo dużo czarnych myśli, jak karaluchy. I zacząłem z nimi prowadzić walkę intensywną. Włączałem światło i pojedynczo dobijałem kapciem. Dzisiaj te czarne myśli się tylko pojawiają od czasu do czasu, ale już wiem, co mogę wykorzystać. Włączam światło, codziennie czytam Biblię i czarne, czarne myśli się rozbiegają. A pojedyncze czarne myśli pokonuję modlitwą. Kapciem, kapciem.